Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do faryzeuszów: Ja odchodzę, a wy będziecie mnie szukać i w grzechu swoim pomrzecie. Tam, gdzie ja idę, wy pójść nie możecie. Rzekli więc do niego Żydzi: Czyżby miał sam siebie zabić, skoro powiada: Tam, gdzie ja idę, wy pójść nie możecie? A on rzekł do nich: Wy jesteście z niskości, a ja jestem z wysoka. Wy jesteście z tego świata, ja nie jestem z tego świata. Powiedziałem wam, że pomrzecie w grzechach swoich. Tak, jeżeli nie uwierzycie, że ja jestem, pomrzecie w grzechach swoich. Powiedzieli do niego: Kimże ty jesteś? Odpowiedział im Jezus: Przede wszystkim po cóż jeszcze do was mówię? Wiele mam o was do powiedzenia i do sądzenia. Ale ten, który mnie posłał, jest prawdziwy, a ja mówię wobec świata to, co usłyszałem od niego. A oni nie pojęli, że im mówił o Ojcu. Rzekł więc do nich Jezus: Gdy wywyższycie Syna Człowieczego, wtedy poznacie, że ja jestem i że ja nic od siebie nie czynię, ale że to mówię, czego mnie Ojciec nauczył. A ten, który mnie posłał, jest ze mną. Nie pozostawił mnie samego, bo ja zawsze czynię to, co się Jemu podoba. Kiedy to mówił, wielu uwierzyło w Niego. Oto słowo Pańskie. Samotność. To dzisiaj taki bardzo poważny problem. Wielu ludzi czuje się samotnych. Niektórzy odbierają sobie nawet życie, przeświadczeni o tym, że nic dobrego na świecie ich nie spotka, że nikt nie wyciągnie do nich pomocnej ręki. Nie wiemy tak naprawdę, ile razy w swoim życiu Jezus czuł się samotny. W jakimś sensie ta samotność doskwierała mu na pewno podczas modlitwy w Ogrójcu, ale nie była to samotność całkowita. Możemy powiedzieć, że bardziej dotyczyła ona świadomości opuszczenia przez ludzi.
nie przez Jego Ojca. Dzisiaj w Ewangelii Jezus wypowiada takie niesamowite zdanie. Ten, który mnie posłał, jest ze mną. Nie pozostawił mnie samego, bo ja zawsze czynię to, co się Jemu podoba. Z tego słowa dobrej nowiny możemy wysnuć następujący wniosek. Jeżeli czynimy to, co się Bogu podoba, to nie mamy prawa czuć się samotni. Samotność rodzi się wtedy, kiedy człowiek schodzi z Bożej drogi i wybiera czasami własne, kręte ścieżki, które w ostateczności nigdy do szczęścia go nie prowadzą. Ten, który mnie posłał, jest ze mną. Bóg jest z nami. Nie zostawia nas, ani nas nie opuszcza, tak jak nie zostawił nigdy podczas życia swojego Syna. On zawsze był przy nim. Warunek jest jeden: czynić to, co się Bogu podoba. Warto dzisiaj zastanowić się nad tym, dlaczego czasami czuję się samotny, nawet jeśli opuści mnie bardzo bliska osoba, nawet jeżeli nie pamięta o mnie ten, kto powinien, to nigdy nie jestem skazany na samotność całkowitą. Bóg jest ze mną. Jest tylko jeden warunek, żeby nie czuć się samotnym. Czynić to, co się Jemu podoba. Spełniasz ten warunek?
Tobie jest światło, każdy mrok rozjaśni. W Tobie jest życie, ono śmierć zwycięża. Ufam Tobie, miłosierny Jezu, wybaw nas.